Życie Marta Nawrocka w ciągu kilku miesięcy zmieniło się diametralnie, a dziś jej nazwisko ponownie pojawia się w centrum ogólnopolskiej debaty. Tym razem nie chodzi jednak o stylizację, aktywność społeczną czy obecność u boku prezydenta, lecz o pieniądze. I to niemałe. W mediach ujawniono szczegóły propozycji, która jeśli wejdzie w życie, może oznaczać dla pierwszej damy świadczenie sięgające nawet pół miliona złotych. Sprawa wzbudza ogromne emocje, bo dotyka tematu, który od lat pozostawał w Polsce nieuregulowany. Czerwiec 2025 roku był momentem przełomowym w życiu Marty Nawrockiej. Wtedy stało się jasne, że zostanie żoną nowego prezydenta, a jej dotychczasowe, spokojne życie dobiegnie końca. Przez 18 lat pracowała jako urzędniczka, z dala od medialnego zgiełku, budując stabilną karierę zawodową. Po przeprowadzce z Gdańska do Warszawy, już jako małżonka Karol Nawrocki, musiała zrezygnować z pracy w zawodzie. Tak jak wszystkie jej poprzedniczki, została objęta niepisaną zasadą, zgodnie z którą pierwsza dama nie wykonuje pracy zarobkowej. Jeszcze w sierpniu 2025 roku, tuż po tym, jak Marta Nawrocka oficjalnie przejęła obowiązki po Agata Kornhauser-Duda, potwierdzono, że nie będzie podejmowała żadnej aktywności zawodowej. Oznaczało to jedno: brak bieżących dochodów. Państwo opłaca jedynie składki na jej ubezpieczenie społeczne, co w przyszłości ma przełożyć się na emeryturę. Już wtedy media zaczęły analizować, jak taka przerwa w karierze wpłynie na jej sytuację finansową. Wcześniejsze zarobki Marty Nawrockiej plasowały się według dostępnych danych w przedziale od około 5,5 do 9,3 tysiąca złotego brutto miesięcznie. Dziennik Fakt wyliczał, że na jej konto emerytalne mogłaby trafiać kwota rzędu 8,6 tysiąca złotego rocznie, a w 2026 roku nawet 22,2 tysiąca złotego. Była to forma pośredniej rekompensaty za przerwanie kariery zawodowej, jednak dla wielu komentatorów rozwiązanie to od dawna uchodziło za niewystarczające i symboliczne. Teraz jednak sytuacja może się diametralnie zmienić. W środę do mediów trafiły informacje o inicjatywie, która może wprowadzić zupełnie nowe świadczenie dla małżonków prezydenta. Chodzi o petycję zakładającą wypłatę rekompensaty za tzw. utracone zarobki na czas trwania prezydenckiej kadencji. Według jej założeń, świadczenie miałoby być wypłacane w wysokości średnich miesięcznych zarobków z ostatnich 12 miesięcy przed objęciem urzędu przez prezydenta. W przypadku Marty Nawrockiej oznaczałoby to realne pieniądze. Przy jej wcześniejszych zarobkach, pięcioletnia kadencja Karola Nawrockiego mogłaby przynieść jej nawet około pół miliona złotych brutto. To właśnie ta kwota wywołała największe poruszenie opinii publicznej i sprawiła, że temat zdominował nagłówki portali informacyjnych. Doniesienia, które jeszcze kilka miesięcy temu krążyły w formie plotek, dziś zaczynają nabierać realnych kształtów. Potwierdzono, że petycja faktycznie trafiła do Sejmu i będzie musiała zostać rozpatrzona zgodnie z obowiązującymi procedurami.
Na razie nie zapadły żadne decyzje, ale sam fakt, że propozycja znalazła się na agendzie parlamentarnej, jest dla wielu przełomem. Dotychczas żadna pierwsza dama w Polsce nie otrzymywała regularnego świadczenia pieniężnego za pełnienie funkcji reprezentacyjnych. Zwolennicy wprowadzenia takiego rozwiązania argumentują, że małżonek prezydenta de facto wykonuje pracę na rzecz państwa. Uczestniczy w oficjalnych wizytach, reprezentuje Polskę za granicą, patronuje inicjatywom społecznym, charytatywnym i kulturalnym, a jednocześnie musi całkowicie zrezygnować z własnej kariery. W ich opinii brak wynagrodzenia jest niesprawiedliwy i nieprzystający do realiów współczesnego państwa. Przeciwnicy zwracają natomiast uwagę na koszty i możliwy precedens. Pojawiają się pytania, czy państwo powinno finansowo rekompensować rolę, która formalnie nie jest urzędem, oraz czy pół miliona złotych nie będzie kwotą trudną do zaakceptowania dla części społeczeństwa. Dyskusja szybko nabrała politycznego charakteru i stała się kolejnym punktem sporu wokół nowej prezydentury. Sama Marta Nawrocka na razie nie zabiera głosu w sprawie potencjalnego świadczenia. Oficjalnie wiadomo jedynie, że tak jak jej poprzedniczki nie otrzymuje obecnie żadnego wynagrodzenia i czeka na decyzję ustawodawcy. To Sejm zdecyduje, czy petycja przerodzi się w projekt ustawy, a następnie w konkretne przepisy. Jedno jest pewne, jeśli propozycja wejdzie w życie, Marta Nawrocka może zostać pierwszą pierwszą damą w historii trzeciej RP, która otrzyma realne pieniądze za czas spędzony u boku prezydenta. Do tego momentu pozostaje jednak w zawieszeniu między dotychczasową tradycją a możliwą zmianą systemową. Prawda o potencjalnym pół milionie złotych wyszła już na jaw, ale odpowiedź na pytanie, czy te pieniądze faktycznie trafią na jej konto, poznamy dopiero w kolejnych miesiącach.